Cześć, ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz i opowiem dzisiaj Tobie o kredycie mieszkaniowym, a w zasadzie o kredycie, który chcemy zaciągnąć z współkredytobiorcą. A więc z czym to się wiąże, kto takim współkredytobiorcą może być, jakie są tego zalety i jakie wady. Jak zawsze zachęcam Ciebie do zaglądania na nasz profil facebookowy Ronald Szczepankiewicz, ekspert finansowy, link w opisie. Jest to profil, na którym wrzucamy masę informacji bardzo ważnych, ciekawostek związanych z kredytami mieszkaniowymi oraz z inwestowaniem w nieruchomości. No dobrze, przechodząc już do sedna. Współkredytobiorca, no jakby sama nazwa wskazuje, jest to osoba, która chce z nami dołączyć do kredytu, czyli tak samo będzie jakby brała udział w kredycie, wiąże się to oczywiście ze wszystkimi pozytywnymi dla tej osoby konsekwencjami, jak i negatywnymi. Oczywiście pozytywne tutaj są umowne, każdy do tego podchodzi, jak sobie życzy, natomiast negatywne to już tutaj o rzeczach umownych raczej nie możemy mówić. Trzeba pamiętać, że współkredytobiorca odpowiada przy kredytach mieszkaniowych, bo o nich cały czas mówimy, kredyty mieszkaniowe na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych, współkredytobiorca przy takim kredycie odpowiada na równi z tym głównym kredytobiorcą całym swoim majątkiem, zarówno tym, który w tym momencie uzyskuje, jak i przyszłym, aż do momentu spłaty całego zobowiązania. Także pamiętaj proszę, jeżeli myślisz kategoriami, że brakuje Ci zdolności kredytowej i chciałbyś dołączyć jeszcze jedną osobę do kredytu tylko i wyłącznie z tego powodu, żebyś Ty mógł kupić daną nieruchomość i będziesz myślał kategoriami, przecież i tak będę spłacał ten kredyt, lub właśnie jesteś dokładnie w odwrotnej sytuacji, a więc chcesz komuś pomóc i dołączyć do tego kredytu z tego właśnie powodu, żeby ta osoba mogła się cieszyć swoją nieruchomością, to pamiętaj o tym proszę, że współkredytobiorca odpowiada całym swoim majątkiem. Także jeżeli taki współkredytobiorca kiedyś by chciał wziąć kolejny kredyt, to już na tym koncie swoim będzie miał cały czas to zobowiązanie, no chyba że zostało już wcześniej spłacone. Jeżeli kredytobiorca nie spłacałby tego kredytu, spóźniałby się z ratą, to na równi ta historia BIK dla jednej i dla drugiej strony, czyli dla jednego i drugiego kredytobiorcy będzie tak samo obciążała przyszłą zdolność kredytową. Także współkredytobiorca jest to osoba, która można powiedzieć, bez względu na to, czy dołącza do kredytu, jest też, można powiedzieć, takim głównym żyrantem tego zobowiązania. No dobrze, i teraz przejdźmy do tego, kto takim współkredytobiorcą może być. No, przede wszystkim trzeba jakby powiedzieć, że współkredytobiorcą przy kredytach mieszkaniowych na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych może być tylko i wyłącznie osoba fizyczna, więc nie może to być żadna spółka, nic z tych rzeczy, tak? Osoba fizyczna jak najbardziej tak. Idąc dalej, może to być osoba nam bliska, czyli powiedzmy ktoś, z kim mamy pierwszy stopień pokrewieństwa, czyli na przykład rodzice, nasze dzieci lub też małżonek, małżonka, tak? To jak najbardziej tutaj wchodzi w grę, ale również może być osoba nam zupełnie obca z punktu widzenia prawa, z którą nie mamy żadnych powiązań, nie ma to większego znaczenia. Natomiast osobą, która nie może być współkredytobiorcą, ponieważ my tego kredytu nie dostaniemy, zwyczajnie nie dostaniemy, nie może być osoba fizyczna, która ma negatywną historię kredytową lub też najlepiej, żeby taki współkredytobiorca miał też zdolność kredytową. Także samo przez się, jeżeli ta osoba nie ma zdolności kredytowej, jest dla nas obciążeniem i tak na dobrą sprawę warto wtedy zastanowić się, czy taki współkredytobiorca w ogóle powinien dołączać do kredytu. Takie przypadki to na przykład osoba, gdzie jest małżeństwo i mąż powiedzmy ma zdolność kredytową, natomiast ze względu na to, że ma wspólnotę majątkową, a żona kiedyś spóźniała się powiedzmy z ratą kredytu lub zupełnie na odwrót, wtedy takie całe małżeństwo jakby tej zdolności kredytowej nie posiada lub może nie posiadać. Odłączenie jednego kredytobiorcy poprzez rozdzielność majątkową może załatwić tutaj sprawę. Ok, tyle w tym odcinku. Chciałbym, żebyś jednak zrozumiał, że jeszcze nie wyczerpałem tego tematu i jeżeli chciałbyś, żebym kontynuował ten wątek, to napisz proszę w komentarzu, o czym chciałbyś jeszcze usłyszeć. Także tyle w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!